O, o, weź to do buzi, weź.
Do buzi! Weź to do buzi, weź, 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 no proszę weź to do buzi, bo za chwilę się pobrudzisz. Weź
To do buzi, weź.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa w programie Gotuj z Shebenem, kolejnym odcinku programu Gotuj z Shebenem. Dzisiaj, proszę Państwa, świątecznie, w ramach zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, yy, taka mała potrawa, no właściwie zabawa dla całej rodziny. Ubaw popachy, proszę Państwa. Yy, czego będziemy potrzebować? Yy, dwóch jajek, dla dwóch osób dwóch jajek, ale generalnie, gdy większa rodzina, wtedy jaj jest więcej, yy, prawda? Yy, ananasa. On nie musi być dojrzały, najważniejsza jest ta część ananasa. To można spokojnie wyrzucić. Yy, kiełbasy, to jest wędzona pierś z indyka, oliwki, ogóreczki, papryczki i różne inne dodatki są mile widziane, ale o tym za chwilę. Na początek myjemy jaja. Ważne jest, żeby je dobrze umyć, bo jakby nie było jajka, to jedyna rzecz spożywcza, która wychodzi z dupy zwierzęcia. O, dobrze. I teraz nożem robimy taką dziurkę tutaj. No, troszkę się nie udało. Generalnie chodzi o to, żeby zrobić wydmuszkę. Ale takie coś też, też się nada. Odkładamy, nie wyrzucamy skorupek. Skorupki są bardzo, bardzo ważne. No i drugą, a może tak nawet spróbuję. O, nawet, <laughs> nawet proszę Państwa, lepiej. No i wylewamy. O. Wylewamy to wszystko tutaj. No i teraz tak, trzepaczką, trzepaczką ubijamy to. A, to nie musi być dobrze ubite, bo właściwie nie jest to nam w ogóle potrzebne. Eee, ewentualnie jak żona robi ciasto, albo nie wiem, babcia piecze świąteczny piernik. Eee, wtedy możemy jej to oddać, będzie szczęśliwa i uraczy nam, uraczy nas jakąś taką e, nalewką własnej roboty, ewentualnie e, szczyptą imbirówki. E, w każdym razie to nie jest istotne. No i teraz e, najistotniejszy e, fragment. Odcinamy tutaj tego ananasa. To nie jest ważne, jak mówiłem, bo najważniejsze jest to, proszę Państwa. Takie tutaj czubek, właściwie taki włochaty, yy, z taką fryzurą ula na cebulę. Yy, będzie nam to potrzebne.
Talerz, żeby było ładniej, stawiamy na środku. Może, o, proszę bardzo, pięknie stoi. I teraz tak, wyrzucamy tutaj, o tak, cztery oliweczki, plastereczek wędzonego indyka. Z jednej strony, z drugiej, jak mówiłem, to jest dla dwóch osób. Gdy jest więcej osób, po prostu więcej wyrzucamy rzeczy po różnych stronach e, talerza. E, półmiska, tudzież półmiski, e, koryta e, i tak dalej. No i też tutaj o, jak trafimy z kiełbasą, no może jeszcze, no to już nie, nieistotne. To nie chodzi o to, żeby się objadać, broń Boże, bo istota tej potrawy jest zupełnie inna. Chodzi o radość, proszę Państwa, świąt, najważniejsza rzecz w Boże Narodzenie. Stąd jajko. Proszę Państwa, no cóż, e, zmrożona, zimna, no i, bo lubię. Nalewamy tutaj o, do jajeczek wódeczkę. Ona musi być zmrożona, ona wtedy jest taka bardziej gęsta i fajna. Stawiamy jajeczko tutaj. Ach, pięknie stoi, wspaniale wygląda, właśnie o to chodzi, o zabawę. Jakby nie było, Wielkanoc to czas wielkiej radości. Więc no bawmy się i radujmy. Jest to talerz przechodni. Więc po prostu y, podajemy go sobie, przy, siedząc przy wigilijnym stole wielkanocnym. Przekazujemy go sobie z ręki do ręki. No i to działa tak, że no na przykład y, siedzę sobie przy stoliku ja, no a zacznę pierwszy, bo lubię. Y, no i co? I jajeczko. I mam blisko, proszę Państwa, do zagryzki. Mm. Rewelacja. I oliweczka. Mm. I proszę Państwa, no i o to chodzi właśnie. O to właśnie chodzi, na tym polegają święta, przynajmniej u mnie w domu. Żeby to najważniejsze, żeby nie kończyć na jednym. Jednego to można sobie, wiadomo, w weekendzik w środę dziabnąć, a w święta to trzeba pić.